Witam Państwa, ja jestem Piro, a wraz ze mną dzisiaj jest Paulina.
Hejo!
A to prezentacja najnowszego numeru czasopisma My Little Pony.
Jest to numer drugi z 2017 roku.
Jako prezent tego numeru dołączony jest naszyjnik Celestii. A teraz zabierzmy się za rozpakowanie tego czasopisma. Na początek obejrzyjmy dołączony prezent. A więc tak się prezentuje opakowanie od tego naszyjnika Celestii. Jest ono w takim blistrze. Oczywiście mamy tutaj nowe logo My Little Pony.
I księżniczka Celestia. Oprócz tego mamy po bokach w sumie główne postaci z serialu. <clears throat> W sumie to bardzo fajnie wygląda.
No, w sumie trochę drugoplanowych, a nawet trzecioplanowych też jest. Mamy tu, nie wiem, doktora, czyż nie? Mamy na przykład tego lekarza, który chyba tylko w jednym odcinku występował. Więc takie...
Ale występował.
Ale występował. Więc takie bardzo poboczne też postacie są, nie tylko główne.
Nie wiem, no raczej postacie, które brały jakiś udział w fabule.
No, w sumie racja.
No to chyba otworzymy, co?
No, dokładnie.
Okej, już zniszczyłam. To nie. Nie.
Trzeba przyznać, że tło tego blistra naprawdę ładne zrobili.
Ja nie chcę tego <laughs> zniszczyć.
No niestety, tak to jest przy blistrach.
Doktorze, proszę podać skalpel.
Może spróbuję ten.
Będziemy ciąć. O ty. Ej, bo tam od drugiej strony też może są kucyki.
No to za chwilę umrą.
No weź. A, oszukaństwo.
Surprise, nie ma kucyków. Ale za to jest naszyjnik Celestii, który wygląda jak element harmonii Rarity.
W sumie to jak sprawdzałam w internecie, to on rzeczywiście wygląda jak wisiorek Celestii. W sumie na tym obrazku można tutaj zobaczyć, jak wygląda naszyjnik Celestii.
No dokładnie. Więc tak to się prezentuje. Obejrzyjmy teraz z bliska ten naszyjnik. Więc tak się on prezentuje.
Jest on taki pseudo-złoty.
No, to jest plastik, zresztą niezbyt twardy.
W poprzednim odcinku było srebrny plastik, teraz mamy złoty plastik.
Rzeczywiście. Ale jest całkiem spory taki plastikowy klejnocik.
Diamencik.
Dokładnie. Tak to wygląda od drugiej strony. Bardzo mocno się palcuje. Ale ma tu jakieś takie nawet...
Jest na skazę.
Ano ma. I tu ma...
W sumie ten wisiorek to jeszcze może by uszedł, ale ten łańcuszek to na pewno się szybko zetrze.
No tak może być. Łańcuszek też nie wygląda na najmocniejszy.
Znaczy, jest ładny, ładnie zrobiony, ale na pewno się szybko z niego zetrze ten pseudo-złoty lakier.
O.
Tu patrzę, że jeszcze są takie jakby zdobienia, że...
Nie, to raczej nie są zdobienia, to po prostu są przez to, że po drugiej stronie jest.
A, od drugiej strony. W sumie racja, mój błąd. No więc taki średni ten prezent.
Średni? W sumie chyba słaby.
No dokładnie to miałem na myśli. Nie wiem, no... Chociaż często są słabe prezenty. Nie wiem, tak wydaje mi się, że poza figurkami większość prezentów jest słabych, ale zdarzają się jakieś użyteczne, jakieś, nie wiem, spinki, gumki, a to takie.
Czy ja wiem? Ja tam na przykład lubię te takie pudełeczka, co czasami są dołączane.
O. A no w sumie racja.
Trzymam w nich zawsze jakieś rzeczy od kucyków.
No więc tak się to prezentuje. Zobaczmy teraz, co znajduje się w czasopiśmie, więc tak się prezentuje okładka czasopisma.
No więc tradycyjnie mamy tutaj Mane Six plus Spike'a. I fajnie na tej okładce wygląda Rainbow Dash, tak jakby miała się zsikać ze śmiechu. I dodatkowo prezent, który był dołączony, był w temacie księżniczki Celestii, a na okładce mamy znaczkową ligę, więc to też jakaś odmiana, bo zazwyczaj jak prezent był na przykład dotyczył Pinkie Pie, to na okładce była Pinkie Pie. Więc to też jest taka delikatna różnica.
No rzeczywiście tak zazwyczaj było. Okej, zobaczmy, co mamy w środku. Więc na początek mamy jakieś reklamy.
I list od księżniczki Twilight. Jakby ktoś chciał sobie przeczytać, to może sobie zatrzymać filmik.
Dokładnie. Mamy też pokazane, jaki prezent był dołączony.
I mamy właśnie odcinek, znaczy komiks z odcinka Poszukiwacze Zaginionych Znaczków. I już wiemy, dlaczego na okładce było Cutie Mark Crusaders.
No, dokładnie. Swoją drogą to bardzo lubię ten odcinek.
Ja też go bardzo lubię.
Więcej komiksu. Tutaj mamy informacje o konkursie.
A na następnej stronie mamy zadanie, w którym trzeba powiedzieć, czyj znaczek należy do którego kucyka. No i dodatkowo mamy jeszcze jakieś informacje o tych kucykach.
Dokładnie. Następnie mamy plakat.
W takim walentynkowym klimacie mamy tutaj <laughs> Rarity i Pinkie Pie, przy czym Rarity wygląda naprawdę bardzo fajnie. No, Pinkie już niespecjalnie, bo jest od niej dużo mniejsza.
No, rzeczywiście. I ten sam obrazek też taki sobie.
No. No, ale plakat
No, zshipowali Pinkie z Rarity.
trochę mi tło nie pasuje.
No, w zasadzie, chociaż no takie walentynkowe serduszka.
No w sumie.
Tutaj mamy trochę informacji o członkiniach Znaczkowej Ligi oraz mamy zadania z nimi związane. Mamy powiedzieć, który z tych kucyków nie jest członkiem rodziny żadnej członkini Znaczkowej Ligi. Mamy zadanie, gdzie mamy podnajdywać jabłka poukrywane na obrazku. Mamy rozwiązać muzyczne sudoku. Oraz mamy zadanie, gdzie mamy wpisać na podstawie tych literek imię ulubionego Pegaza z Kutelu.
Na następnej stronie mamy walentynkowe puzzle, które z okazji walentynek zrobiło <laughs> jeden z członków rodziny, zapewne postaci z układanki.
I tutaj właśnie mamy wskazać, kto je zrobił i je uzupełnić.
No dokładnie.
Dalej mamy takie zadanie z pocztą zakochanych, gdzie mamy doprowadzić odpowiednim szlakiem członkinię znaczkowej ligi do odpowiednich osób.
A na następnej stronie możemy sami stworzyć swój własny znaczek. Po prostu trzeba powycinać elementy, które nam się podobają i można stworzyć własny znaczek. Chyba w sumie na tych dwóch takich jakby planszach.
Też tak myślę.
Cutie Mark Crusaders właśnie mają na takich tłach.
Dokładnie. Więc tutaj też takie nawiązanie.
Mamy tutaj znaczek Rainbow mamy.
O, rzeczywiście, chyba żadnych innych znaczków.
To też chyba był czyjś znaczek.
Rzeczywiście. O, to będzie motylek od Fluttershy.
Fluttershy.
A chyba...
Jabłuszko, ale Applejack ma inne jabłuszko.
No, w sumie racja. Na tych stronach mamy trochę zadań na temat młodych kucyków, które nie należą do znaczkowej ligi. Mamy też trochę informacji o tych kucykach. Więc mamy tutaj znaleźć cienie Snipsa i Snailsa. Mamy znaleźć dwie identyczne cukrowe laski. Mamy znaleźć największy diamencik. Oraz mamy powiedzieć, który z tych fragmentów znajduje się na tym zdjęciu.
Na następnej stronie mamy przyporządkować... Nie wiem.
Przyporządkować postacie do oczu wyglądających zza dziurki od klucza, tak to chyba można najprościej ująć.
To głupie, bo nie można zaglądać przez dziurkę od klucza.
W sumie racja. Więc pamiętajcie, dzieci, żeby nie zaglądać nikomu przez dziurkę od klucza.
Zwłaszcza rodzicom.
<laughs> Dokładnie. Tutaj mamy zadanie, gdzie mamy połączyć kropki według odpowiednich numerków. Wówczas się dowiemy, co za obrazek tutaj jest. I ta Rarity wygląda źle. Według mnie. Jakoś tak dziwnie.
Ukryty owoc. Nie wydaje mi się, żeby to miał być owoc.
W sumie racja. Następnie mamy informację o tym, co będzie dołączone do czasopisma za miesiąc. A będzie to figurka źrebaczka Flurry Heart.
To się źle zapowiada.
Rzeczywiście jakoś na tym rysunku ta figurka nie wygląda najciekawiej.
Numer będzie ten dostępny w kioskach od 21 lutego.
A na ostatniej stronie mamy taką oto reklamę figurek z serii Guardians of Harmony.
I ta Rainbow mi się bardzo podoba, pomimo tego, że nie lubię Rainbow Dash. O, i tutaj znowu mamy te takie tło.
O, rzeczywiście. I muszę przyznać, że rzeczywiście ta Rainbow całkiem ciekawą minę ma.
Ale widzisz w tych właśnie...
No, widać, że teraz przy zabawkach, poza nowym logiem, właśnie takie fajne tło z postaciami będą robić. Więc rzeczywiście całkiem ładnie wizualnie zaczyna marka My Little Pony wyglądać. No więc cóż, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.
Pa, pa!